Nie mów mi, że zjadłaś te ciastka.
Bo zjadłam.
To były dla psów!
No kurwa, nie ten no mi.
No przecież... Babcia, to jest pedigree dla psów.
Ale to było takie do... Ja pierdolę. To było tak jak, jak chrupki, jak chrupot.
Tak... No chrupki, ale dla psów.
To trzeba było odwrócone, kurwa, do ściany były.
No bo no przecież tu masz pedigree. Markizy oryginalne, zobacz, przecież sześć, jak...
Ale było to odwrócone tym, tym, tym psami tam do, do ściany, to ja nie...
No to nie mogłaś sobie obrócić?
Kurwa, ja nie wiedziałam, ja myślałam, że to jest do jedzenia.
No i teraz już wiemy, skąd masz taki humor właśnie. To nie jest śmieszne, bo wpierdoliłaś chrupki dla psów.
Dobra. O matko bosko, nic nie jadłam.
Kurwa, biedne psy.
Nie jadłam tego coś.
Ja pier... Nie, no to jest, to jest hit po prostu. To jest hit.
I do roku, kurwa.
No to nie jest śmieszne, no nic ci nie...
No weź to tam dusz.
A później mi dzwonisz, że do łazienki musisz latać nocną. No już teraz wiem.
Tam, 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 tam.